Żona do męża. Wiesz, dziś jak przechodziłam w przedpokoju, to zegar spadł tuż za mną. Na to mąż. No zawsze się spóźniał ten zegar. A dlaczego islam zakazuje picia? No, kwestia zachowania gatunku. Wyobraź sobie, przychodzisz do domu pijany, a tam stado żon z wałkami. Do gabinetu psychiatry wchodzi mężczyzna z żoną, skarżąc się na jej apatię. Lekarz porozmawiał z pacjentką, potem ją objął, pogłaskał i kilka razy wycałował. Wreszcie zwraca się do obecnego przy tej scenie męża. Oto zabiegi, które są potrzebne pańskiej żonie. Powinny być stosowane przynajmniej co drugi dzień. No, powiedzmy we wtorki, czwartki i soboty. No dobra, we wtorki, czwartki mogę żonę do pana przyprowadzać, ale sobota wykluczona. Gram z chłopakami w karty. Kasiu, zjedz kawałek tortu. Dziękuję, Jareczku, nie chcę. No spróbuj, bardzo smaczny jest. Nie, dziękuję. Ja po 18 już nie jem nic słodkiego. Kasiu, proszę. Jareczku, ja deserów w ogóle nie jadam. Żryj ten tort do cholery, pierścionek w nim jest głupia, żenić się z tobą chcę. Policjant zatrzymuje faceta za przekroczenie prędkości. Kiedy podchodzi do samochodu, widzi, że ten jest bardzo zdenerwowany. Dobry wieczór panu. Wie pan, dlaczego pana zatrzymałem? Tak, panie władzo, za przekroczenie prędkości, ale to sprawa życia i śmierci. Aha, dlaczego? Naga kobieta czeka na mnie w domu. Nie rozumiem, dlaczego miałaby to być taka sprawa życia i śmierci. Bo jeśli nie dotrę tam przed moją żoną, to będę martwy. Mąż wrócił z pracy i zobaczył, jak trójka jego dzieci siedziała przed domem, ciągle ubrana w piżamy i bawiła się w błocie wśród pustych pudełek po chińszczyźnie, porozrzucanych po całym ogródku. Drzwi do auta żony były otwarte, podobnie jak drzwi wejściowe do domu i nie było najmniejszego śladu po psie. Mężczyzna wszedł do domu i zobaczył jeszcze większy bałagan. Lampa leżała przewrócona, a chodnik był zwinięty pod samą ścianę.
Na środku pokoju głośno grał telewizor na kanale z kreskówkami, a jadalnia była zarzucona zabawkami i różnymi częściami garderoby. W kuchni nie było lepiej. W zlewie stała góra naczyń, resztki śniadania były porozrzucane po stole, lodówka stała szeroko otwarta, psie jedzenie było wyrzucone na podłogę, stłuczona szklanka leżała pod stołem, a przy tylnych drzwiach była usypana kupka z piasku. Mężczyzna szybko wbiegł na schody, depcząc przy okazji kolejne zabawki i ciuchy, ale nie zważał na to, tylko szukał swojej żony. Zaniepokoił się, że może jest chora, albo że stało się coś poważnego. Zobaczył, że spod drzwi do łazienki wypływa woda. Zajrzał do środka i zobaczył mokre ręczniki na podłodze, rozlane mydło i kolejne porozrzucane zabawki. Kilometry papieru toaletowego leżały porozwijane między tym wszystkim, a lustro i ściany były wymalowane pastą do zębów. Przyspieszył kroku i wszedł do sypialni, gdzie znalazł swoją żonę leżącą w łóżku w piżamie i czytającą książkę. Spojrzała na niego, uśmiechnęła się i zapytała, jak mu minął dzień. Popatrzył na nią z niedowierzaniem i zapytał, co tu się dzisiaj działo? Uśmiechnęła się ponownie i odpowiedziała, pamiętasz, kochanie, że codziennie jak wracasz z pracy do domu, to pytasz mnie, co ja do cholery dzisiaj robiłam? No tak, odpowiedział z niechęcią. Więc dziś tego nie zrobiłam, misiu. Na wiejskim weselu doszło do bijatyki. Wkrótce odbywa się proces sądowy. Sędzia pyta jednego z gości obecnych na weselu. Niech pan opowie, jak to było. No, tańczę se z panną młodą, jeden taniec, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Zaczynamy się dobrze bawić, a tu nagle pan młody podchodzi zdenerwowany i mnie obraża. Odpaliłem mu, żeby się odwalił i tańczymy dalej. Nagle pan młody wziął zamach nogą i jak nie kopnie pannę młodą między nogi. Sędzia. Uuu, to musiało boleć. Jeszcze jak, panie sędzio, trzy palce mi połamał. Młoda żona ma romans z kochankiem. Słysząc kroki męża, bez zastanowienia wpycha kochanka na balkon, ubiera się i wita męża. Po krótkim czasie mąż, aby ochłonąć po całym dniu, wychodzi na balkon. Patrzy, a tu goły facet. Panie, coś pan tu robi? Pyta zdziwiony.
Ech, ludzie z góry chcieli mnie zabić, zrzucając z balkonu, ale spadłem na wasz. Chodź pan, dam ci ubranie. My mężczyźni powinniśmy sobie pomagać. Dał mu ubranie, poczęstował kieliszkiem i pożegnał. W nocy leżąc z żoną w łóżku mówi: Maryśka, albo ty jesteś kurwa i mnie zdradzasz, albo nam piętro dobudowali. Wraca nad ranem do domu. W drzwiach wita go żona. Oj ty mój biedaku, znowu całonocne zebranie. No, daj płaszcz, masz szminkę na policzko. Zaraz wytrzemy. Pewnie znowu ta stara księgowa wycałowała cię w pracy. No właśnie, masz też szminkę na kołnierzyku. Pewnie ktoś cię brudzi w autobusie. Nie przejmuj się. Ściągaj dalej tę łachę i kładź się spać. Musisz odpocząć, biedaku. No tak. O kurde, jesteś podrapany na plecach. Znowu wpadłeś na ten krzak przed domem. No, Stefan, ty masz na sobie damskie majtki. No to teraz kombinuj, kobito. Żona do męża. Kochanie, ta noc z tobą była wyjątkowa. No przecież wróciłem pijany i padłem spać. No tak, ale nie chrapałeś. Żona do męża. Ile razy ci mówiłam, żebyś do cholery nie był taki drobiazgowy? 17. Wraca żona do domu i mówi swojemu facetowi. Kochanie, ten ból głowy, na który skarżyłam się przez ostatnie lata, kojarzysz? Wyleczony. Serio? Ale że jak? Koleżanka zasugerowała mi wizytę u hipnoterapeuty. Byłam i kazał mi powtarzać codziennie przed lustrem: nie boli mnie głowa, nie boli mnie głowa. I wiesz co? Przestała mnie ona boleć. Niesamowite, podsumował mąż. Zenek, a ty pamiętasz, jak kiedyś byłeś w łóżku jak Tarzan? Może poszedłbyś na tę hipnozę i przywrócił co nieco te swoje umiejętności. Super myśl! Poszedł, wraca nakręcony, bez słowa zrywa z żony ubranie, rzuca na łóżko i mówi: poczekaj chwilę, zaraz wracam. Pobiegł do łazienki i po krótkiej chwili wraca i uprawia z żoną dziki, nieziemski seks. Żona w niebo wzięta, on spełniony, sąsiedzi zgorszeni. Skończyli, facet wstaje i mówi: poczekaj chwilę, zaraz wracam. I ponownie pędzi do łazienki, wraca i kocha się z żoną jeszcze bardziej namiętnie i dziko niż wcześniej. Po wszystkim gość ponownie: poczekaj chwilę, zaraz wracam. Tym razem żona już nie wytrzymała i dyskretnie pobiegła za nim do łazienki. Patrzy, a on stoi przed lustrem i powtarza: to nie moja żona, to nie moja żona.
Żona mówi, że mam dwie wady, że jej nie słucham i coś tam jeszcze. Żona wraca do domu i mówi do męża. Cześć kochanie, zgadnij, co widziałam w parku. Nie mam pojęcia. Widziałam, jak trójka dzieci przyzywa diabła. No nie dziwię ci się, że właśnie wtedy się tam pojawiłaś. Żono, możesz wreszcie zrobić coś innego na obiad niż gulasz? No zawsze robię coś innego, ale wciąż wychodzi gulasz. Żona wyjechała do sanatorium i zostawiła karteczki z wytycznymi w każdym miejscu. Wieczorem wkładam garnitur, a w kieszonce karteczka. A ty, łajzo, dokąd się wybierasz o tej godzinie? Para zaczyna ze sobą rozmawiać po upojnej nocy. Nagle rozlega się dzwonek do drzwi. To musi być on. Szybko chowaj się pod łóżko. Jestem zbyt gruby, nie zmieszczę się. To leć do szafy. Tam nie ma miejsca, wszędzie są ubrania. Wyjdź na balkon. Przecież tu nie ma balkonu. To musisz się schować. Jak mąż cię znajdzie, to zabije. Przecież to ja jestem twoim mężem. Po co mam się ukrywać? Oj, przepraszam, to z przyzwyczajenia tak. Mąż do żony. Zdejmij no majtki, bo zaraz przyjdzie hydraulik. A co, nie mamy już pieniędzy? Z kaloryfera, kurde, majtki zdejmij. Policja przypadkowo na terenie posesji znalazła 32 laptopy, 7 lodówek, 8 odkurzaczy, 15 kuchenek i wiele, wiele innej elektroniki z magazynów Media Expert. Jak się okazało, mieszkają tam Marian i Barbara. Wraca mąż do domu i widzi w łóżku żonę z kochankiem. A co wy tu robicie? Żona odwraca się do kochanka i mówi spokojnie. No mówiłam ci, że to debil.